Cześć, ja jestem Łukasz i witam Was na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam kilka nowych ciekawostek w grze C S G O. Na przykład na nowym cache'u, także myślę, że będą ciekawe. I mam jeszcze ogłoszenie, że do wygrania jest taki oto digiel z naklejką Virtus Pro. Żeby wziąć udział, trzeba, y, dać suba, dać lajka i napisać komentarz z trade linkiem. I zapraszam do oglądania. Na mapie Windigo w trybie skrzydłowym mamy taki helikopter, który sobie lata. Możemy w niego strzelić i on odleci zaraz. I powinien zaraz zniknąć gdzieś daleko. I pewno zastanawiacie się, po co on tam jest. Okazuje się, że na spawnie terrorystów mamy taki telewizorek, yy, który kameruje po prostu całą mapę z góry. Jest to obraz z kamery przyczepionej do tego helikoptera. Na cache'u na spawnie C T znajduje się van, w którym jest, y, magazyn Hellboy, który jest nawiązaniem właśnie do istniejącego w rzeczywistości. Znajdujemy się na cache'u, dalej w tym miejscu możemy sobie przejść i tutaj mamy zdjęcie kota. Jak się okazuje, jest to prawdziwy kot, który żyje w rzeczywistości, nazywa się Yoshi. Jest to kot byłego profesjonalnego zawodnika C S A. Na mapie Inferno przy studni przy spawnie C T, jak się dobrze słuchamy, słychać dźwięk wody. Jak się okazuje, w studni potem już nic nie ma. W ruinach na B widzimy postać, która jest nawiązaniem do gry Half-Life. Przy apartach na bombsite A jest rower, przez którego możemy przenikać. Za bombsite'em A na mapie Overpass mamy bankomaty, jeżeli dobrze w nie strzelimy, wylecą z nich pieniądze.